Część ludzi dopuszcza się niebywale okrutnego i podłego czynu, jakim jest porzucenie psa, ale niestety właśnie wakacje, liczba ta wzrasta, czasami do dwudziestu procent nawet, albo i czasem więcej. Porzucenie zwierzęcia jest jedną z bardziej podłych i obrzydliwych, no, można powiedzieć, cech ludzkich i, i tutaj zachowań. To jest czyn człowieka, który jest wymierzony przecież w członka jego stada, rodziny.